Nie jesteś bogaty nie dlatego, że świat jest przeciwko tobie. Prawda jest prostsza. Sam blokujesz swoje bogactwo. I dziś powiem ci dokładnie, jak to robisz. Ale zanim ci to powiem, zapraszam was do zasubskrybowania kanału, komentowania i lajkowania, aby kanał mógł się dalej rozwijać. Jeśli ciągle narzekasz, że nie masz pieniędzy, to nie przypadek, to efekt twoich wyborów. I w tym filmie brutalnie ci to pokażę. Więc powody wewnętrzne, mentalne, psychologiczne. A tych powodów jest naprawdę wiele. Zaczniemy najpierw od luźniejszej e, formy. Brak jasno określonego celu finansowego. Ktoś chciałby być bogaty, ale nie wie, co to dla niego znaczy milion na koncie, wolność od etatu, własna firma, czy od jakiej kwoty zacznie się wolność finansowa. Brak wiary w siebie, poczucie, że bogactwo jest dla innych, lęk przed ryzykiem. Brak działania, bo zawsze pojawia się, a co jeśli stracę? Odkładanie na później, odkładanie startu, zacznę inwestować od przyszłego roku. Brak cierpliwości, oczekiwanie szybkich efektów, a gdy nie przychodzą, rezygnacja. Niska tolerancja na porażki. Bogactwo często jest wynikiem serii prób i błędów, a nie każdy potrafi to wytrzymać. Mentalność ofiary. Przekonanie, że winne są rządy, system, pracodawca, a nie własne decyzje. Negatywne przekonania o pieniądzach. Na przykład pieniądze to zło, bogaci to złodzieje, lepiej być biednym, ale uczciwym. Jeśli ktoś jest bogaty i kradnie, to trafi do więzienia. Jeśli ktoś nagina prawo, to akurat jest prawda, zawsze trafia do więzienia. Brak samodyscypliny. Nawet przy dobrych pomysłach i okazjach bez wytrwałości nic się nie uda. Oraz brak wyobraźni, wizji, nieumiejętność dostrzegania szans i tworzenia wartości. Teraz przedstawię Wam kilkanaście powodów praktycznych, w sumie to codziennych nawyków, które mogą przyczyniać się do tego, że nie jesteś bogaty albo bogata. Pierwszy to chyba najbardziej popularny i najbardziej toksyczny, a mianowicie życie ponad stan, wydawanie więcej niż się zarabia. Drugi to również moim zdaniem bardzo ważny powód, jeśli ktoś ma po prostu mało oszczędności albo jeszcze gorzej w ogóle nie oszczędza, To jest naprawdę ogromny błąd. Nawet małe kwoty regularnie odkładane tworzą fundament kapitału. Brak inwestycji, trzymanie wszystkiego na koncie, które zjada inflacja. Brak edukacji finansowej, nieznajomość podstaw procentu składanego, rynku, podatków, ryzyka. Uzależnienie od konsumpcji. Priorytetem jest kupno rzeczy zamiast budowania aktywów. Brak planu budżetowego. Pieniądze przepływają przez ręce i znikają. Brak awaryjnego funduszu. Jeden kryzys cofa człowieka o lata. Zadłużanie się na konsumpcję. Kredyty, chwilówki, raty na rzeczy, które tracą na wartości. Powody zawodowe i biznesowe. W sumie powody, które doty- dotyczą każdego z nas. Brak specjalizacji, unikalnych umiejętności. Ktoś pracuje w miejscu, gdzie jest łatwo zastąpiony. Praca tylko dla innych, nie buduje własnych aktywów, tylko cudze. Brak inicjatywy w karierze, nie prosi o podwyżki, nie zmienia pracy na lepiej płatną. Zadowolenie z minimum, brak ambicji, żeby iść wyżej. Brak przedsiębiorczości, nigdy nie spróbował stworzyć czegoś swojego. Zły dobór znajomych, środowiska. Otaczanie się ludźmi, którzy nie inspirują do rozwoju. Brak mentorów, uczenie się wyłącznie na własnych błędach, zamiast na doświadczeniu innych. Strach przed konkurencją, rezygnacja z pomysłów, bo już ktoś to robi. Brak dywersyfikacji, całość pracy i dochodu zależy od jednego źródła. Powody społeczne i systemowe. Brak startowego kapitału. Trudniej jest, jeśli ktoś zaczyna od zera lub z długami. Zła sytuacja gospodarcza kraju, podatki, inflacja, brak stabilności prawnej. Niesprzyjające środowisko rodzinne, brak wsparcia, toksyczne przekonania, demotywacja. Nierówności społeczne. Ktoś może mieć gorszy punkt startowy od innych. System edukacji. Szkoła często nie uczy finansów ani przedsiębiorczości. Presja otoczenia, na przykład weź kredyt na mieszkanie, załóż rodzinę, zapomnij o ryzyku. Powody charakterologiczne. Brak konsekwencji, zaczynanie wielu projektów i niekończenie żadnego. I brak konsekwencji jest najgorszym, co może być. Zawsze trzeba być konsekwentnym, nieważne co by się robiło. Konsekwencja to klucz do sukcesu. Dyscyplina to jest najważniejsze, co może być dla osób, które chcą się rozwijać. Lenistwo, marzenia bez działania, impulsywność, decyzje finansowe podejmowane pod wpływem emocji, brak analizy, inwestowanie, bo znajomy polecił, bez wiedzy, perfekcjonizm, czekanie aż warunki będą idealne, zamiast zacząć i przysłowiowo czekać, aż coś się wydarzy albo stanie. Zazdrość zamiast inspiracji. Zamiast uczyć się od bogatszych, ktoś ich krytykuje. Brak odpowiedzialności. Zrzucanie winy za sytuację na innych. No i brak podjęcia odpowiedzialności za własne decyzje. Podsumowując, bogactwo to suma decyzji, nawyków i środowiska. Każdy, kto jeszcze nie jest bogaty, może mieć mieszankę kilku z tych czynników. Także cóż, dziękuję Wam za uwagę, drodzy widzowie. To było kilkadziesiąt powodów, dlaczego nie jesteś jeszcze bogaty, ale mam nadzieję, że jeśli jeszcze nie jesteś, to to szybko zmienisz, a jeśli już jesteś i oglądasz ten film, to naprawdę Tobie gratuluję. Mam nadzieję, że moi widzowie są na dobrej drodze ku osiągnięciu swojego celu. Także cóż, ja się z Wami żegnam. Subskrybujcie kanał, lajkujcie, komentujcie i polecajcie ten kanał znajomym, aby mógł się bardziej nieść i aby moje podcasty docierały do większej liczby osób. Nie tylko z jednego środowiska. Chciałbym, aby ten kanał łączył wiele środowisk w jedno. Dziękuję za uwagę. Hej, hej.